Witajcie w najnowszym odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft, ale teraz gramy dlatego w Minecraft no 1.11.2 to jest, ponieważ chciałbym wam zaprezentować modyfikacje i jeśli chcecie, żebym prezentował więcej modyfikacji, to zostawcie dużo łapek, jak najwięcej łapek w górę. Jeśli ktoś nie subskrybuje, to proszę zasubskrybować. I no chyba przejdziemy do prezentowania modyfikacji. A to następne to będzie działający laptop w Minecraft. Mamy tutaj taki klocek, ale z shiftem, klikając prawym klawiszem myszy, go otwieramy. Dobrze. Tutaj sobie wejdziemy, tutaj ten i dobrze. Klikamy już bez shifta prawym klawiszem myszy na komputer i pyk, i proszę. Ja już tutaj go sobie troszeczkę tutaj na przykład, no trochę go zmieniłem, bo tapeta, no w ustawieniach można tylko tapety zmieniać, była fabrycznie taka, ale ja sobie wrócę do tej tapety. I dobrze. No i zacznijmy prezentację tego oto, no, ładnego laptopa, można powiedzieć. Dobrze. Wejdziemy sobie w niego i zacznijmy od notatek. Tutaj już sobie robiłem pamiętniki. Pyk, na przykład Viv i tutaj mamy pamiętnik dzień pierwszy. Dziś zrobiłem dom i wgrałem moda na właśnie ten komputer i tyle. No, bo to zrobiłem. No niechcący tam mi się zrobiło tule, ale no, ale tyle chodziło mi. Ale i jeszcze damy tutaj new i nawet na przykład ble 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 ble, jak się tam będzie to nazywało i ble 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 ble. No w tej wersji modyfikacji, bo to jest dosyć stara wersja modyfikacja, no nie mamy tego scrolla, że mi schodzi na dół i ten, jak to się to nazywa, że mi schodzi na dół, tylko że i mogę sobie ile chcę pisać, tylko mogę tylko zapełnić to okienko. Ale dobrze, to zapiszmy sobie to, save i mamy tutaj coś takiego i tutaj viv i mamy to, co napisałem. Zapisuję ten komputer wszystkie zmiany w naszym Minecrafcie, nawet jak wyjdziemy z Minecrafta i możemy też kasować notatki, delete i widzicie, i nam się skasowała ta notatka. Kolejny, tutaj możemy też tworzyć te programy pod ten komputer. Czyli no, jeśli ktoś chce sobie coś stworzyć, jakiś program na ten komputer lub coś w tym stylu, to może sobie tutaj coś, nie wiem. Nie wiem, jak to się robi.
No nie wiem. Tutaj jakiś table i ten UI components. No nie wiem, jak to się robi. I kolejna funkcja tego, a w sumie tutaj jest App Store i w najnowszej wersji tej modyfikacji, bo najnowsza wchodzi tylko na 1.12 2. To tam bo autorem tej modyfikacji jest Mr. Crayfish, ale no ja ją zaprezentuję teraz. O, i jeszcze da się to przesuwać te okna. Ale dobrze, bo możemy. Ale dobrze. I tutaj jest App Store. Teraz tutaj jest App Market, ale kiedyś to było App Store. Jak w MacBookach. I dobra. I tutaj można już w tej wersji, co mówiłem, sobie będzie można pobierać coś na ten komputer. I tutaj mamy napisane w sumie, jak to stworzył Mr. Crayfish. No to sobie tam wchodzimy na jego stronę i tam mamy tam device mode. I to jest właśnie to. Dobrze. Teraz wejdźmy w Pixel Painter. I możemy nawet load, out of them, ten i load. I tutaj zrobiłem coś takiego. Możemy też włączyć kratkę. Ale możemy jeszcze stworzyć nowe i tutaj name H, G, H, dobra, I A, E, dobra. I 32 i create. Dobrze. Mamy tutaj na przykład żółty. Możemy coś takiego zrobić. Na przykład. I jeszcze tutaj mam do pokazania na tym, że tutaj możemy sobie coś takiego zrobić. Tutaj w wiaderko klikamy, na przykład sobie wybieramy czarny kolor, pyk i tutaj już nam się wylewa to. Tutaj możemy pobrać kolor. Dobra. Możemy sobie pobrać. A, nie wiem, czemu mi nie pisze, ale no i możemy to zasejwować normalnie. I mamy tutaj to i możemy sobie, jak już mówiłem, load i tutaj mamy to, co zrobiłem. Dobrze, ja to wydelituję, ale Endermail to tego nikomu nie radzę uruchamiać, bo to po prostu wysypia, nie wejdę w to, bo by mi wysypało Minecrafta i nie byłoby to miłe. I tyle mam do powiedzenia z tym Endermailem, żeby po prostu go nie włączać. Tutaj mamy grę Boat Racers i możemy na przykład sobie, tu chodzi o to, aby zrobić na przykład sobie coś takiego jak to, co teraz robię.
Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. I to jest fajny edytor, ale niestety mi to co w większości powinno działać, ale mi jak kliknę player, to mnie wywala po prostu z gry. I no po prostu słabo, że mnie wywala z tej gry. Bo by było fajnie, żeby mógł sobie w to pograć. Dobrze, tutaj tego świata nie zapisuję jakby co. Dobrze. Tutaj mamy kolejne. The Emerald Bank. Bank Emeraldów. I jak sobie tutaj wchodzę, to hey there i coś tam, coś tam, ale tutaj sobie wchodzimy i mamy tutaj 199 bilans. I jak ja tutaj zaprezentuję, jak się nabija sobie tą kasę. Że nie, ja chcę. Dobra. Zapomniałem trochę, jak to się robi. Przecież, no w sumie, bo przecież zawsze gram w bety. Dobra. I mamy tutaj 29 emeraldów w portfelu. Więc sobie na przykład tutaj wpiszemy, bo tutaj musimy dać, to 4 emeraldy i disperse i mamy tutaj to. Nie możemy dać all, ale widzimy, że mamy 25, to 25 i mamy. A! Oj. To my mamy teraz 50, to 5, 0. I widzicie. I mamy to. I możemy sobie wbrać te emeraldy z tego i zabierać. W tej wersji modyfikacji, no to na wszystko. Czy chcecie więcej modyfikacji, ja bym pokazywał, to jeśli będzie dużo łapek w górę pod tym filmem, czyli tam przynajmniej 7 łapek w górę, bo na to was stać. Mam 12 subskrypcji. No to 7 łapek w górę minimum. To będzie więcej odcinków z modyfikacji. Jeśli będzie poniżej 7, no to niestety, ale nie będzie odcinków z modyfikacji. Dobrze. A, i na wbicie tych łapek macie jakieś 2 tydzień. O, tydzień myślę, że wystarczy na zobaczenie filmu i oglądnięcie, jeśli mnie subskrybujecie z dzwoneczkiem. I to wszystko w tym odcinku na dziś. Do usłyszenia w następnym odcinku. Hej, pa!